Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku poruszę temat mm, podstawki, bo dioramą tego raczej nie będzie można nazwać, ale e, słuchajcie, mamy piękny, cudowny e, wytwór e, japońskiej technologii sprzed e, wielu lat, siedemdziesiąty piąty rocznik e, i myślę o tym, żeby tutaj tak prowizorycznie to złożyć, zobaczyć, jak to się w ogóle składa, takie składanie na sucho, bez malowania. I, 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 i mój komentarz do tego, jak to w ogóle, czy za dwie dychy to w ogóle da radę złożyć, czy to jest składalne i tak dalej, ale to jest, to jest jak gdyby osobny temat. Postanowiłem dołożyć coś do tego, do tego, że tak powiem, bo tu jest trzy plus, czyli to od trzech lat w górę można tego używać. I to jest e, taka masa plastyczna, która schnie w dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin. To są jakieś naturalne, nie trzeba tego nie trzeba tego wygrzewać. Zobaczę, jak to się będzie sprawowało, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o e, taką podstawkę, e, którą możemy zrobić. Już mi się tutaj marzy przeciągnąć jakieś tutaj koła, coś, jakieś gąsienice dać, e, coś, coś, coś takiego. Pamiętacie może Matchbox miał takie serie swoje modeli, gdzie były, były właśnie model plus taka właśnie podstawka. Ja planuję coś takiego właśnie uczynić, zrobić coś takiego właśnie z takiej pasty. Ona kosztuje w granicach dziesięć złotych i dotarła ze mną razem z, z tym modelem z Amazona. Do czego można tego jeszcze używać? Ja Wam pokażę jeden, jeden taki przykład, który bardzo mi się, bardzo mi się przydał, właśnie taką albo podobną pastą zrobiony. Tutaj mamy cyjanoakryl z pędzelkiem i tutaj mamy tylko, słuchajcie, tu powstają jakieś pęknięcia, więc to też jest ciekawe, jak tutaj mi, że tak powiem, to wyjdzie. To jest o tyle fajne, że nie rozleje mi się, bo już to już mi się raz, raz czy dwa razy zdarzyło rozlać cyjanoakryl. Pewnie też można coś podobnego wydrukować na drukarce trzy D, ale, ale po co, <laughs> jak można ulepić coś z takiej masy. Będę się tą masą bawił pewnie w następnym odcinku. Dzisiaj to po prostu tylko takie przedstawienie tego, jak to wygląda, ile to kosztuje. To jest pół kilograma i to tak w granicach chyba dziesięć złotych kosztuje. Dociera, tutaj jest to wyprodukowane w Hiszpanii. Ma tutaj różne, różne dziwne oznaczenia, że szable, czy można tutaj to gotowe do użycia, gluten free, czyli jak ktoś by chciał to zjeść, to <laughs> gluten free. Nie wiem, czy tutaj jest też jakieś po polsku coś, jakieś e, słowo, chyba nie ma, tak mi się wydaje. Szukam właśnie. E, po fińsku widzę, że jest, po grecku widzę jest, po rosyjsku jest, ale po polsku tutaj nie ma.
Może tutaj coś będzie. Pasta modelarska. Tyle tutaj można odczytać generalnie i tyle. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Nie mówię tutaj o dorabianiu części. Nie, nie mówię tutaj o dorabianiu części, tylko bardziej, bardziej właśnie o jakiejś pod, podstawie, o jakimś takim terenie, na którym można byłoby coś postawić później na tym. Wiadomo, że jest to białe i można sobie później to pomalować. Malowanie też, też tutaj myślę, że jakimś pędzelkiem. Zobaczymy, jak to się pokrywa. Więc plan, plan jest taki, żeby spróbować zobaczyć, co z tego wyjdzie. Ja już tak mówię, używałem tego <laughs> troszeczkę w innych celach, ale teraz jako taki, taką naukę dla początkujących modelarzy, którzy chcą, chcieliby jakoś tak urozmaicić to, bo wiadomo, że zawsze lepiej, słuchajcie, sam model to sam model, ale jeśli tutaj, że tak powiem, postawimy sobie i chyba z tego też robiłem worki, z, z tego lepiłem worki e, na jakiś mały amerykański czołg, z tego co pamiętam. Kurczę, musiałbym, musiałbym, musiałbym pomyśleć, bo tam jakieś worki też, też e, imitujące mm, właśnie worek z piaskiem z tego, z, te, z tego materiału chyba było robione. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Taka zapowiedź, co się niedługo pojawi na, na kanale. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie, za subskrypcję. Jeśli się odcinek podobał, jeśli jesteście zainteresowani, to proszę o łapkę w górę, a jeśli się nie podoba, to łapka w dół i do zobaczenia w następnym odcinku.